Hejka kochani, mamy dzisiaj siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Postanowiłam, że nakręcę dla Was takiego daily vloga, krótkiego daily vloga, ponieważ siedzę dzisiaj sama w domciu. Mm, jak wiecie, ostatnio dużo siedzę w pracy i tak naprawdę moje życie skupia się na tym, że głównie chodzę do pracy. Yy, wiadomo, mam jeszcze szkołę, więc w wolnym czasie zajmuję się też szkołą, bo jestem teraz na pierwszym roku kosmetologii. Szkolę się na kosmetyczkę. Mimo tego, że jest grudzień, to za oknem dzisiaj wyjątkowo ładnie. Nie wiem, na jak długo to się utrzyma, ale słoneczko ładnie świeci jak na tą porę roku. Na wstępie powiem, że my z Rafałem jesteśmy raczej taką parą, która dość ma trudność z utrzymaniem porządku i teraz w naszym domu jest dość bałagan. I dzisiaj będę skupiać się też na tym, żeby posprzątać w międzyczasie, więc jeżeli będziecie widzieli burdel, no to się tym nie przejmujcie, to jest u nas całkowicie normalne. Jesteśmy dość zapracowaną parą i nie mamy dużo czasu na sprzątanie ym, i mało chęci do sprzątania, nie oszukujmy się. Więc tak naprawdę kiedy jest wolne, a rzadko jest wolne, bo pracuję tak naprawdę codziennie po dwanaście godzin, to wiadomo, wychodzę z, wstaję o siódmej, wychodzę z domu, yy, godzina dwudziesta druga, dwudziesta trzecia jestem w domu, więc no ciężko jest cokolwiek ogarnąć, przy tym, że ja generalnie każdą wolną chwilę staram się poświęcać też na YouTube'a. Ym, w ogóle mamy ogromny problem a propos tego, że nie mamy jeszcze szafy, bo dużo sklepów jest takich, że ym, jakby znajdziesz fajny mebel, ale musisz czekać dwa trzy tygodnie albo dwa miesiące, żeby go dostać, więc to jest tragedia, a jeszcze w czasie koronawirusa, kiedy co chwilę zamykają sklepy, jest ciężko o głupią szafę, więc cieszę się, że kupiłam chociaż tą komodę, czy regał, czy inne tego typu rzeczy, bo to mieszkanie było całkowicie puste, kiedy myśmy się tutaj wprowadzili, więc i tak uważam, że w przeciągu dwóch, trzech dni praktycznie wszystko prawie umeblowaliśmy, to jest naprawdę super. Zresztą właśnie takim skutkiem jest brak posiadania szafy. Myślę, że nie muszę tego komentować, ale bez szafy jest cholernie ciężko i Wy może tego nie widzicie na filmach, ale właśnie w takim chaosie muszę szukać swoich rzeczy na co dzień. Dzisiaj w ogóle przyszła nowa paczuszka z kolejnymi witaminami do włosów, które będę dla Was testować, także na moment muszę wrócić do życia youtuberki nagrywającej dla Was testy, więc idę rozpakować tą paczuszkę i będziemy kontynuować vloga. Wracając do mojego vloga, właśnie skończyłam nagrywać mm, pierwsze próbki do naszego nowego testu z Pandy. Mam takie dwa opakowania żelków i ogólnie dwa małe i dwa podwójne opakowania e, tak właśnie musujących witamin do picia. Także efekty tego na pewno zobaczycie i od razu zaznaczę, że ten filmik nie będzie sponsorowany, bo wszystko kupuję sama i jest dobre.
Generalnie no to już mamy godzinę po trzynastej. E, dzisiaj spędziłam większość czasu w wannie. Powiem wam szczerze, że bardzo lubię spędzać czas w wannie, no bo długi czas, odkąd się wyprowadziłam z Chylonii, w sensie w Gdyni, nie miałam wanny, bo wcześniej mieszkanie, które wynajmowałam, nie miało wanny, drugie mieszkanie, które wynajmowałam, nie miało wanny. Wannę miałam przez chwilę, kiedy była u, ma- u mamy i teraz znowu mam wannę, więc jeszcze kiedy jestem sama w domu z Rafałem i mogę siedzieć w tej wannie godzinami, to jestem po prostu w niebo wzięta. Yy, bo ogólnie ja jestem takim typem człowieka, który w wannie tak naprawdę o siebie dba, bo kiedy ja nie miałam wanny, nie miałam czasu robić sobie jakichś maseczek i innych rzeczy, a teraz kiedy mam wannę, to z wielką chęcią siedzę w tej wannie, nakładam sobie jakieś maseczki, golę nogi, wiecie, takie typowo babskie sprawy, więc co ja wam tu dużo będę mówić. Bardzo często pytacie mnie, gdzie jest żabcia, czemu jej nie pokazuję na filmach. Z żabcią jest wszystko okej, jest zadowolona. Ogólnie żabcia jest takim kotem, który bardzo lubi się przeprowadzać i wiem, że to jest dziwne, ale ona w ogóle nie przeżywa przeprowadzek. Dla niej najważniejsze jest w ogóle jakimś lipką, ma takie zaspane. Dla niej najważniejsze jest, żeby po prostu być blisko swojej panci i ona jest zadowolona. Ona się przeprowadzała już ze mną chyba z dziesięć razy. Około dziesięć razy, bo pancia się co chwilę przeprowadzała, więc ona jest przyzwyczajona do przeprowadzek i wręcz traktuje to jako przygodę. Ona bardzo lubi się przeprowadzać. Kiedy ona weszła do tego mieszkania, to ona w ogóle od razu czuła się jak u siebie w domu, od razu zwiedzała, chodziła i była zadowolona. Także nie jest to typ kota, który przeżywa przeprowadzki, więc tym względem naprawdę nie musicie się o nią martwić, bo ona to wręcz traktuje jako przygodę. No, trudno się dziwić, jeżeli to jest kot niewychodzący, no to każde jakby nowe miejsce jest dla niej czymś fajnym, czymś nowym. Siedzieć cały czas w tych samych czterech ścianach przez całe życie to trochę nudno, nie sądzicie? No, moje słoneczko. Zresztą żabcia już ma siedem lat, więc też już ma swój wiek, maluszek nasz kochany. Ale wiecie, koty żyją nawet po dwadzieścia lat, więc ja liczę na to, że żabcia jeszcze długo ze mną zostanie. Od razu wam powiem, że ciężko jest nagrywać vloga, będąc youtuberką, która pracuje i ma szkołę i wszystko, bo wiecie, generalnie ja nie mam na to czasu i ja wszystko robię, kiedy mam wolny dzień. Ja naprawdę, kiedy mam wolny dzień, kiedy jeszcze mam warunki, bo teraz jakby mieszkamy sami, więc jestem w stanie dla was nagrywać, to ja, uwierzcie mi, że cały czas staram się robić wszystko dla was. Teraz mam właśnie do nagrania jeszcze wideo do piosenki, którą już mam chyba z ponad pół roku na kompie, więc poprosiłam Alana, nie wiem czy kojarzycie, po prostu montuję też y, piosenki czasami w Mortalcia, nie wiem czy kojarzycie Mortalcie Kartoni, więc jakby on zrobił mastering tej piosenki, ponieważ no nie mogłam się Rafała za Chiny doprosić. D J Limax z kolei chciał, żebym nagrywała od nowa wokale, a nie ukrywam, że nie lubię nagrywać od nowa wokali, zwłaszcza kiedy, kiedy ja piszę piosenkę, to mam taki zwyczaj, że od razu ją nagrywam, żeby nagrać ją jeszcze w tej fazie, w której ją pisałam, bo wtedy najlepiej ją śpiewam zazwyczaj. Także co tu dużo mówić. Teraz będę po prostu musiała przerwać, bo póki jest jeszcze dzienne światło, wiadomo, że o tej porze roku o to ciężko, Chciałabym nagrać po prostu wideo do tej piosenki, także widzimy się znowu niedługo. Tak, już nagrałam moją pioseneczkę, więc jeżeli będziecie chcieli ją odsłuchać, na pewno wrzucę ją zaraz na kanał, bo w kolejnej kolejności chciałabym już po prostu skupić się teraz na jej montażu, więc znowu muszę przerwać nagrywanie vloga i idę montować piosenkę. Tutaj nie będzie dużego teledysku, więc raczej długo mi to nie zajmie, ale chciałabym to dzisiaj Wam wstawić na kanał, także zobaczymy się zaraz. Moja autorska piosenka już się renderuje. Teraz właśnie zrobiłam, zapytałam się, która miniaturka lepsza, ta czy ta? Rafał powiedział, że ta. Teraz zobaczymy, co odpisze Damian, o ile w ogóle odpisze. W ogóle Damiana trzeba opierdzielić, bo czekam już z ponad pół roku, aż łaskawie nagra teledysk do naszej piosenki. Obiecał mi ostatnio, że nagra i nie nagrał. Zaczyna mnie drażnić, bo już zapłaciłam za miks, piosenka czeka już kupę czasu i nie zważając na to, że w komputerze strasznie szumi, pokażę Wam może fragment tej piosenki.
Hej, tu Paula, wchodzi na bita, yo, yo, yo. Damian, co tam?
Gitara, w końcu łączymy siły po siedmiu latach, co?
Najwyższa pora.
Depot on the beat.
Jestem dorosła, przeżyłam tyle, że droga prosta, znam swoje cele. Ty ich nie zmienisz, możesz mi mówić, lecz lecisz do ziemi. Jesteś tak pewny swoich spostrzeżeń, przecież mnie nie znasz, skąd wiesz tak wiele.
Więcej Wam nie będę zdradzać, bo nie chcę, ale powiem Wam tak w skrócie, że ta piosenka to jest w ogóle moje pierwsze podejście do rapu i ta piosenka jest już tak długo i tak długo już czeka, już jest gotowa do wstawienia od yy, trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. I ja cały czas czekam, aż Damian nagra. Ja nawet do tej piosenki nagrywałam, słuchajcie, teledysk, w którym miałam włosy dotąd i ja ten teledysk już usunęłam, bo stwierdziłam, że nie ma sensu już w ogóle go używać, bo już dawno tak nie wyglądam. Więc Damian, ogarnij się i nagraj w końcu teledysk, bo mnie szlag trafi! Zaraz będę publikować dla Was nową piosenkę. Ciężko nie zauważyć, jest już strasznie ciemno. Ja dalej yy, zajmuję się YouTube'em, już jest nie wiem nawet która godzina, ale jestem strasznie głodna. W ogóle sprawdźmy, która jest godzina, bo jestem ciekawa. Jest już godzina piętnasta, a ja jeszcze dzisiaj nic nie jadłam, oprócz tych żelków, które yy, dla Was testowałam, więc jestem strasznie głodna. Wezmę sobie moją wodę. W ogóle ta butelka jest strasznie zarąbista i nie mówię Wam o tym dlatego, że Wam ją promuję, bo sama ją sobie kupiłam, zresztą jak wszystko. Trudno się dziwić, mój kanał nie jest zbyt wybity, nie oszukujmy się, ale powiem Wam, że miałam duży problem, żeby ogólnie mieć zawsze wodę do pracy i stwierdziłam, że kupuję sobie tą butelkę i to był świetny wybór. Ciężki jest ten aparat, już mnie ręka od niego boli, ponieważ te filtry są wymienne i to się szybko wraca i zarąbisty komfort, jak możesz cały czas mieć wodę praktycznie przy sobie, więc macie problem w tym, że nigdy nie macie wody w domu, to polecam Wam tę butelkę.
Wow, co jest w lodówce Pauli? Nic ciekawego, jak widać. Hmm. Yy, ostatnio robiłam sałatkę z gyrosa, ale strasznie woda z niej puściła, więc jest strasznie wodnista, ale co z tego, i tak ją zjem, bo jestem strasznie głodna i będę zaraz wrzucać Wam odcinek, a potem jeszcze z Wami pogadam. Także idziemy zjeść i idziemy chwilę posiedzieć przed kompem jeszcze nad YouTube'em. Już godzinę w sumie szesnasta trzydzieści ponad. Ech, skończyłam udostępniać dla Was piosenkę nową i ogólnie tak patrzę na te swoje zasięgi i mam wrażenie, że ten YouTube jest jakiś porąbany, bo z odcinka na odcinek są coraz gorsze, także pozdrawiam YouTube. Teraz tak sobie siedzę, chciałam trochę poćwiczyć granie, bo ogólnie dawno, że tak powiem, nie grałam. Ja ogólnie mam bardzo mało czasu na granie, bo cały czas jestem pochłonięta pracą, szkołą, ale już nie będę Wam tego mówić, bo po co mam Was zanudzać. Ostatnio próbuję się uczyć Last Christmas, chciałabym to zagrać na święta, ale nie wiem, na ile mi to wyjdzie, bo już trochę opanowałam te trudne y, bicia, ale mam taki problem, że nie umiem tego zaśpiewać i zagrać, bo jak bicie samo gram, to jest w miarę okej, zresztą mogę Wam pokazać. Ale generalnie jakbym miała to zacząć śpiewać w tym samym czasie, to ja nie daję rady. Mogę Wam pokazać, jak to u mnie wygląda, kiedy ja zaczynam śpiewać. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day. Widzicie? Mówię Wam, totalnie nie umiem zagrać i śpiewać. Umiem tylko tym sposobem. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year you saved me from tears, I give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Once better and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize What's been the year and doesn't surprise me. White Christmas or when no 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 no. Ach, chodzi mi Last Christmas I gave you my heart, but the very next day. Kur... Nie dam rady. Spróbujemy zagrać zamiast dół, dół, góra, dół. Zobaczymy, jak to będzie brzmiało. Zamiast... Ta, bo tak, poprawnie jest tak. Dół. To jest poprawnie, ja gram tak. Jest jeszcze jeden taki chwyt, którym nic nie gram, bo to brzmi chaotycznie, a mianowicie ten. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Ogólnie jest jeszcze taki sposób, że jak nie ogarniecie tak jak ja tego chwytu, czyli bo ja tego nie ogarniam ze śpiewaniem, to możecie spróbować te dwie strony i te dwie strony na zmianę. Rafał mi to pokazał i to się sprawdza. Spróbujmy teraz z tym. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year you save me from tears, I give it to someone special. A teraz spróbujmy wolniej. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Mam nadzieję, że ogarnę to bicie ze śpiewaniem do świąt, bo chciałabym to nagrać na grudzień, a nie chcę tego nagrywać, wiecie, z tym dół, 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 bo już żygam tym dół, dół, dół. Chciałabym już umieć to zaśpiewać i zagrać, ale wiem, że jak ja to ogarnę, to już będę mogła nagrywać kupę coverów i będzie cudownie, ale po prostu tak mało czasu poświęcam nagranie, bo po prostu nie mam czasu się uczyć. Powiem Wam uczciwie, nie mam czasu się uczyć. Ogólnie dajcie mi znać, czy chcecie może, żebym nagrała Wam jakiś odcinek, szybki poradnik, jak stroić ukulele z tą aplikacją, bo niektórzy mi się mnie o to pytali, a wydaje mi się, że jest to banalnie proste z tą aplikacją, więc jeżeli chcecie, mogę nagrać Wam taki krótki filmik, bo mi w sumie na początku też to sprawiało trudność, a okazało się być mega proste, więc jeżeli chcecie, mogę spróbować. I tak sobie myślę, że już jest godzina szesnasta trzydzieści dziewięć.
Ja mam do zrobienia jeszcze dużo rzeczy w domu, a mianowicie muszę posprzątać, więc myślę, że zakończymy tego vloga, bo nie będzie nic ciekawego się działo w tym, że sprzątam lub robię lekcje do szkoły. Więc co? Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cofnijcie się proszę też do mojej nowej piosenki, bo są strasznie słabe zasięgi. Do moich dwóch nowych piosenek, bo ostatnio wrzuciłam dwie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Ja teraz będę montować ten odcinek dla Was i idę ogarnąć mieszkanie. Pa, pa!